Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytanku weekendowym. Zadajemy sobie w szybkiej rundce pytanie, czego powinnam, powinienem się wystrzegać tej jesieni, na co powinniście uważać. Takie po prostu karty jako ostrzeżenie tym razem będziemy czytać. Tradycyjnie trzy opcje do wyboru. Opcja numer jeden, opcja numer dwa i opcja numer trzy. Wybieracie sobie którąś z tych e, kupek kart, e, która Wam oczywiście odpowiada, pasuje, gdzie Was intuicja pociągnęła, w kierunku którego zestawu. Natomiast ja serdecznie Was zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeśli jeszcze nie jesteście jego subskrybentami, to bardzo serdecznie zapraszam. Wystarczy taki dzwoneczek kliknąć, zaznaczyć, bo tam będziecie mieć kilka opcji, żeby pokazywało Wam wszystkie nowości, które będą publikowane, wszystkie filmy, posty. No i już jesteście subskrybentami kanału. I zapraszam Was również, na górze macie różnego rodzaju zakładki, między innymi playlisty oraz macie tam zakładkę społeczność i w tej zakładce zawsze są informacje o tym, co się będzie działo na kanale, jakie są najświeższe promocje. Teraz na przykład przyjmujemy zapisy na otwarcie portalu jedenaście jedenaście w związku z jedenastego listopada, który nadciąga wielkimi krokami, a także są takie dwa czytanka w cenie jednego w promocji weekendowej, więc zapraszam Was serdecznie. A tymczasem sprawdzamy, czego powinnaś, powinieneś wystrzegać się tej jesieni. Tej jesieni, czyli no tak właściwie do, do grudnia, do grudnia bodajże dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego grudnia tego roku. Zobaczmy, czego się wystrzegać. Rozrzutności, moi drodzy, rozrzutności pieniężnej, żeby nie było na zasadzie takiej, że łatwo przyszło, łatwo poszło, bo tu się pokazuje naprawdę ciężka praca i godziwa płaca za to, czyli jesteście doceniani albo się bardzo staracie, żeby faktycznie wasza praca była doceniana i odpowiednio wynagradzana. Ktoś może robić jakieś nadgodzinki, żeby po prostu no, jak najlepiej to wyglądało, żeby, jak to się mówi, dobrze zamknąć rok. I karta umiarkowania tutaj pokazuje, żeby Cię nie ciągnęło. Zachowaj właśnie ten umiar. Jeżeli będziesz miał jakąś nadwyżkę, będziesz miała nadwyżkę, to po prostu odłóż sobie na konto, zrób sobie jakąś lokatę, <coughs> przepraszam, uczyń to oszczędnościami, nie wydawaj od razu taką lekką rączką, no bo często to jest tak, że mamy coś takiego nadprogramowego, no to gdzieś nas tam ciągnie i od razu po prostu to, co by było nadwyżką, to od razu po prostu wydajemy, no i w efekcie pozostajemy z niczym. Więc tutaj na pewno jest takie ostrzeżenie przed rozrzutnością finansową i na pewno jest takie ostrzeżenie przed lenistwem w pracy. Tu trzeba zachować zdrowy rozsądek. Nie mówię, że musicie pracować jak przysłowiowe woły ponad własne siły z wywieszonym językiem, żeby się komuś przypodobać, żeby ktoś widział, że wy pracujecie, ale no na pewno tutaj należałoby po prostu tej pracy sobie pilnować, starać się, wykonywać swoje obowiązki, nie zostawiać niczego na później. No i teraz opcja numer dwa. Czego ty powinnaś, powinieneś, oj, wystrzegać się tej jesieni? No słuchajcie, pertraktacji z diabłem, no bo tu jest diabeł.
Pokazuje nam się as mieczy, to jest jakaś rozmowa, pertraktacji z diabłem, czyli jeżeli widzicie, że ktoś tutaj coś kręci, może być nieszczery, ma jakieś takie dziwne zachowania, próbuje Was zmanipulować, na coś naciągnąć i Wam się to nie wydaje dla Was korzystne, tylko głównie to jest korzystne dla tamtej strony, albo Wy czujecie tu jakiś podstęp, bo ta osoba na przykład zbyt ładnie o tym wszystkim opowiada, tak roztacza przed Wami wspaniałe wizje, to jest oczywiście mówione w samych superlatywach, więc już to rodzi jakiś tutaj rodzaj niepokoju i zastanowienia w Was, to absolutnie nie wchodźcie w konszachty z taką osobą, mało tego, tu jest nawet pokazane, żeby nie wchodzić w rozmowy, kontakty z taką osobą, nie wchodzić drugi raz w kontakty z osobami toksycznymi, które już raz Was oszukały, próbowały sobie podporządkować, były dla Was toksyczne wcześniej, czy miały jakieś nałogi. Nie wchodzić w konszachty w ogóle z takimi osobami. Omijać najlepiej szerokim łukiem, nawet bym powiedziała nie podejmować dyskusji. Jeżeli na co dzień macie do czynienia z takimi osobami, to as mieczy będzie pokazywał: podejmij wreszcie decyzję. Nie zostawaj w tej relacji, nie wahaj się, po prostu odejdź, odetnij się. No tak to będzie tutaj rozumiane. Czyli tu musicie uważać, bo mogą być toksycy wszelkiej maści, także wampiry energetyczne, osoby, które chcą zaszkodzić. No i opcja numer trzy. Czego Wy powinniście się wystrzegać na jesieni? Yy, zbyt szybkiego podejmowania decyzji. Tu jest dokładnie pokazany proces decyzyjny. Żeby to nie był taki ogień na zasadzie ktoś mi coś proponuje, to tak, już się zgadzam, już od razu lecę, jeszcze bez przemyślenia. Tutaj jest pokazane, że powinniście zawsze brać pod uwagę jakąś alternatywną opcję. Nawet jeśli tej opcji nie ma od razu, to należałoby troszeczkę <coughs> poczekać, zastanowić się. Tutaj może to być na przykład y, świeżo poznana osoba, w sensie zbyt szybkie zdecydowanie się na wejście z bliż, w bliższą relację, nawet seksualną relację z tą osobą, bo wiecie, w tej dwójce buław to Wam się może wytworzyć taka iluzja, że wow, to jesteśmy tak pięknie, idealnie dopasowani, jak te dwie połówki jabłka. Natomiast pamiętajcie, że to może być taka, taki czar chwili, taka iluzja. To trzeba przemyśleć, trzeba przeanalizować, zobaczyć, czy ewentualnie jest jakaś inna opcja, to zwłaszcza dla osób, które na przykład już mają kogoś, a pojawia się ktoś nowy, taki naprawdę mocno pociągający. Ale tak samo z wszelkimi innymi ofertami. Oferta nowej pracy, oferta wyjazdu, oferta dobrej zabawy. Tu by należało wszystko po prostu przeanalizować i zawsze pozwolić sobie na przemyślenie wyboru. Nigdy nie decydować się od razu. Uważajcie na właśnie te tak zwane szybkie decyzje w jesieni, na jesieni tego roku, ponieważ no, możecie tutaj zwyczajnie przeszarżować, troszeczkę podjąć decyzję pod wpływem nastroju, pod wpływem chwili, nieadekwatne do Waszych celów i Waszych potrzeb. No i potem trzeba będzie na przykład jakiś miszmasz odkręcać, więc lepiej tutaj się po prostu wstrzymać, przemyśleć, dać sobie czas. Okej, tak to wygląda dla opcji trzeciej. Ja Wam serdecznie dziękuję, pozdrawiam gorąco, do zobaczenia, do usłyszenia.